Dzień dobry, wiosna w pełni, więc kolejny temat, który nam naturalnie się nasuwa, to zwyczaje wielkanocne, gdzie oczywiście w Austrii jesteśmy w Bibliotece Austriackiej w Rzeszowie. Zajączek napełnia koszyczek, dzwony kościelne poleciały do Rzymu i wrócą nie wcześniej niż w pierwszy dzień świąt, za to wszędzie rozkładają się klimatyczne wielkanocne jarmarki. A najciekawsza różnica między obchodami świąt w Austrii i w Polsce: Austriacy nie święcą jajek. Zwyczaj ten można podpatrzeć tylko przy polskim kościele w Wiedniu, w, u Polaków. Rozłożenie się na prawie wszystkich placach w centrum miasta wielkanocnych jarmarków to znak, że wielkimi krokami zbliżają się te właśnie święta. Jarmarki wielkanocne nazywają się, Austriacy określają jako Ostermärkte i wymienię tutaj takie najciekawsze, najbardziej klimatyczne, najbardziej romantyczne, więc myślę, że najbardziej znanym jarmarkiem jest ten przed Pałacem Schönbrunn. Schönbrunn to dawna rezydencja Habsburgów. Habsburgowie rządzili w Austrii przez ponad sześć wieków i myślę, że większość turystów, którzy udają się do tego miasta, chce przynajmniej z zewnątrz obejrzeć tę rezydencję. I właśnie przed świętami Bożego Narodzenia rozkłada się na głównym placu przed Pałacem Schönbrunn jarmark bożonarodzeniowy i odpowiednio jarmark wielkanocny na wiosnę. Wystawia się tam sześćdziesięciu wystawców i co można kupić, jaki asortyment można kupić na tych jarmarkach, więc no przede wszystkim są to ozdoby związane z tymi świętami, czyli przede wszystkim rękodzieło artystyczne, ale także i potrawy, które tradycyjnie są konsumowane na święta wielkanocne w Austrii. Są to rzeczy, które można wziąć na wynos, ale nie tylko. Można też udać się na taki jarmark, tak jak udajemy się do kawiarni, do restauracji. Można zjeść coś na miejscu i porozmawiać ze znajomymi. Tam są takie stanowiska przygotowane, stoliki, gdzie można spotkać się, coś zjeść dobrego, wypić i bardzo przyjemnie spędzić czas. Na marginesie powiem, że te jarmarki wielkanocne no, często są, w, są takim bardzo lubianym miejscem przez Austriaków w, w zastępstwie udawania się do kawiarni, dlatego że w Austrii mamy cieplejszy klimat niż w Polsce, no poza tymi obszarami okołoalpejskimi, podalpejskimi, więc w związku z tym wiosna tam rozpoczyna się troszkę wcześniej, więc zazwyczaj przed Wielkanocą jest tam już ciepło, przyjemnie. W takim jarmarku widzimy ozdoby świąteczne i można tam bardzo sympatycznie spędzić czas. Na jarmarku przed Pałacem Schönbrunn wiele tych jarmarków ma jakąś tam swoją, powiedzmy w cudzysłowie, specjalizację, więc Na jarmarku w Schönbrunn odbywają się okresowo zajęcia plastyczno-techniczne, w trakcie których można samemu zrobić marcepanowego zajączka w czekoladzie, można zrobić też stroik wielkanocny, a w, w drugi dzień, w pierwszy i drugi dzień świąt odbywa się szukanie tego, co zostawił zajączek, ale o tym powiem później. Kolejnym takim bardzo znanym i popularnym wśród turystów jarmarkiem jest starowiedeński jarmark na placu w ścisłym centrum Wiednia na Freyung. I on z kolei specjalizuje się w cudzysłowie w powstawaniu ogromnej ilości, możemy powiedzieć, góry pisanek. Co roku powstaje tam ponad czterdzieści tysięcy pokolorowanych jajek. Też organizowane są tam warsztaty, gdzie można też samemu zrobić stroiki i nie tylko stroiki. Występuje teatrzyk lalek i jest tam też zorganizowany wybieg dla króliczków. Także jest to wielka atrakcja dla dzieci. Jarmark Rzemiosła am Hof też no jest samo centrum Wiednia i też jest bardzo, bardzo znany. Też można się tam wzbogacić o atrakcyjne pamiątki sezonowe i też coś dobrego zjeść i wypić i bardzo sympatycznie spędzić czas. Jarmark z bardzo długimi tradycjami to jarmark na Kalvarienberg, nazywa się Kalvarienberg Markt, jest organizowany corocznie od ponad trzystu pięćdziesięciu lat. I czego można tam spróbować? Więc tradycyjnego rożka kalwaryjskiego, Kalvarienberg Kipfel. I można tam kupić też na przykład figurkę Baumkraxlera. Kto to jest? Więc jest to ludzik z dzwonkiem, który powoli schodzi z metalowej szyny. Skąd taka symbolika i skąd taki pomysł? Mianowicie jest to nawiązanie do biblijnej postaci celnika z Jerycha, celnika Zacheusza, który według Ewangelii Świętego Łukasza był niskiego wzrostu. Kiedy Jezus przechodził przez jego okolice, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa i wspiął się na wysokie drzewo. Jezus zatrzymał się koło tego drzewa i zwrócił na niego uwagę i powiedział, żeby szybko zszedł z tego drzewa i pospieszył się, żeby Jezus mógł u niego przenocować. Także tyle święty Łukasz i na pamiątkę właśnie tego zdarzenia ludzik schodzi po metalowej szynie. Także to jest taka, no powiedzmy, specjalizacja tego jarmarku. Teraz zbliżyliśmy się już troszkę czasowo do świąt wielkanocnych i tak może przejdziemy chronologicznie. Nie wszystkie zwyczaje są kultywowane w całej Austrii. Niektóre są kultywowane tylko w pewnych regionach. I na przykład w Niedzielę Palmową, wiemy, że zgodnie z tradycją chrześcijańską Jezus miał w Niedzielę Palmową, czyli tydzień przed swoją męką i zmartwychwstaniem, wjechać do Jerozolimy na osiołku, a tłum wiwatował w, z gałązkami głównie palmowymi w rękach. I na pamiątkę tego wydarzenia w, właśnie w Niedzielę Palmową w niektórych miejscowościach w Tyrolu, w ziemi salzburskiej, przede wszystkim w Halftalu i w Puch, odbywa się procesja, gdzie na takich specjalnych platformach na kółkach jest ciągnięty osiołek, znaczy osiołek, on jest drewniany i na nim znajduje się postać symbolizująca Jezusa. Jest to jedna taka instalacja lub więcej i to, no, no w ten sposób no, no, odbywa się ten, no, powiedzmy, wjazd Jezusa do, do Jerozolimy. Od Wielkiego Czwartku do Niedzieli Wielkanocnej po wsiach i miasteczkach krążą chłopcy hałasujący drewnianymi grzechotkami, kołatkami. Nazywają ich Austriacy Ratschenbuben. Dźwięk tych kołatek, tych grzechotek ma zastąpić brzmienie kościelnych dzwonów, które zgodnie z tradycją, no u nas też od Wielkiego Czwartku dzwony w kościele nie są używane, ale w Austrii mówi się, że te dzwony wyleciały, czy wyjechały, czy przemieściły się do Rzymu i wrócą dopiero w pierwszy dzień świąt, czyli po zmartwychwstaniu Jezusa. I ich obowiązki, powiedzmy, spełniają chłopcy z tymi kołatkami. Wielki Czwartek jest nazywany w Austrii Zielonym Czwartkiem i na znak tej zieleni w nazwie najpopularniejszym daniem obiadowym jest właśnie szpinak, najczęściej serwowany z jajkiem, także danie postne i z ziemniakami, więc u nas raczej Wielki Czwartek jemy na znak ostatniej wieczerzy raczej dość obficie, prawda, przed Wielkim Piątkiem, natomiast w Austrii już jest to dzień taki no raczej dosyć postny. I w, jeżeli chodzi o tutaj kwestie językoznawcze, tak tylko napomnę, że ta zieleń, grün w nazwie nie pochodzi od nazwy koloru, tylko od staroniemieckiego wyrazu greien, czyli płakać, czyli mamy tutaj nawiązanie do tych wydarzeń wielkopiątkowych. Ale jeżeli chodzi tutaj też o kwestię zielonego koloru Wielki Czwartek, to też była taka tradycja przez wiele dziesięcioleci, czy nawet więcej niż dziesięcioleci, młodzież ubierała się w ten dzień na zielono, w, w, ponieważ no, był to koniec Wielkiego Postu i cieszono się już zielony kolor jako symbol nadziei i symbol radości z tego powodu, że już ten uciążliwy czas Wielkiego Postu się kończy i następują święta Wielkanocy.
W Polsce znamy szopki bożonarodzeniowe, natomiast w Austrii oprócz szopek bożonarodzeniowych mamy też szopki wielkopostne, często ruchome. Fastenkrippen, nazywają je Austriacy i najczęściej można je spotkać w Tyrolu, w kraju związkowym w Salzburgu, w Górnej Austrii. I te szopki wielkopostne no oczywiście no, przedstawiają wydarzenia związane z męką Chrystusa. W Styrii mamy taką funkcję, powiedzmy, posłanników Świętego Ognia, więc w Wielką Sobotę młodzież, no szczególnie chłopcy, jeszcze przed uroczystościami Wielkiej Soboty rano zbierają się w kościele i rozpalają ogień od świecy kościelnej i następnie szybciutko roznoszą ten ogień po domach. Skąd wzięła się ta tradycja? Z bardzo dawnych wieków, kiedy trudno było rozpalić ogień, więc w związku z tym ognia się praktycznie w ogóle nie wygaszało, tylko przechowywało się go przez noc w żeliwnych naczyniach. No i no kiedyś to palenisko trzeba było oczyścić, więc w związku z tym raz w roku, w Wielki Piątek, wygaszano ogień. No i po to, żeby w każdym domu nie trzeba było mozolnie tego ognia rozpalać, to był ten ogień pobierany ze świecy kościelnej i chłopcy w żeliwnych naczyniach roznosili od domu do domu. No oczywiście wdzięczne gospodynie wynagradzały ich trud, że to byli właśnie ci posłannicy Świętego Ognia. W noc Zmartwychwstania Pańskiego, czyli w nocy z Wielkiej Soboty na Wielką Niedzielę, w, w Austrii często zapala się wielkanocne stosy, Osterfeuer są one nazywane. Bardzo widowiskowo wyglądają one na wysokich górach. Przypominam, że duża część Austrii to Alpy i obszar przedalpejski, także jest tam no, dosyć dużo tych mniejszych i większych pagórków i gór. Także w nocy taki rozpalony ogień bardzo, bardzo ładnie wygląda. W, no, częściej w, te, te stosy wielkanocne są rozpalane na wsiach i w małych miejscowościach niż w mieście, prawda, no bo no, z powodów praktycznych. Natomiast w, nawiasem mówiąc, w miastach często czeka się do tego momentu, żeby legalnie spalić na przykład liście, które pozostały z poprzedniego sezonu, a w domach często ustawia się świece właśnie tego dnia, czyli mają, ten ogień ma symbolizować zmartwychwstanie Jezusa.
Dochodzimy już do centralnej części świąt wielkanocnych, czyli do niedzieli wielkanocnej. No oczywiście śniadanie wielkanocne, tak jak i w Polsce, ale zanim jajka zostaną zjedzone na śniadanie, trzeba się koniecznie nimi stuknąć. Ten zwyczaj nazywa się Eierpecken, czyli tłuczenie jajek. No i jak on się odbywa, więc nie jest to jakieś takie przy, takimi przypadkowymi częściami tłuczenie tych jajek, tylko zgodnie z zasadami fair play należy się umówić, bo są części skorupki bardziej twarde i mniej twarde, więc no żeby e, wszyscy mieli równe szanse, więc uczestnicy tej zabawy umawiają się, czy się stukają tą e, szerszą, czy większą częścią jajka, czy, czy bokiem jajka i oczywiście no, wygrywa ta osoba, której jajko przetrwało tę operację lub przetrwało w lepszym stanie tę operację. I ona zazwyczaj zagarnia te jajka lub no jeżeli zasady gry zostały, zabawy ustalone inaczej, to, to wygrywa i ma z tego jakiś tam, no powiedzmy, profit. Po śniadaniu wielkanocnym dzieci udają się na poszukiwanie koszyczków, które zapakował i zostawił zajączek. Więc jeżeli rodzina posiada ogródek, no to dorośli wcześniej chowają, prawda, te koszyczki, no głównie ze słodyczami, z jakimiś tam ozdobami sezonowymi w ogródku, a jeżeli rodzina nie posiada ogródka, to gdzieś w domu są te drobne podarunki chowane i zadaniem dzieci jest znalezienie tych koszyczków. Gdzie w Austrii są najpiękniejsze pisanki? Więc najpiękniejsze pisanki, prawdziwe dzieła sztuki, są wyrabiane w kraju związkowym Burgenland, w Stinatz. Są te jajka grawerowane. No i tak wiemy, że jajka są dosyć, skorupki jajek są dosyć kruche, więc w związku z tym są one na początku pokrywane specjalną powłoką, żeby je wzmocnić. Następnie jest im nadawany kolor, tradycyjnie był to kolor czerwony, fioletowy albo czarny, ale w tej chwili już ta paleta koloru została troszkę rozszerzona. No i są one grawerowane nożykami. Najczęściej są na nich wycinane, wygrawerowywane kwiaty albo symbole związane z świętami wielkanocnymi. Także no jest to wielka trudność na pewno, żeby wyrzeźbić, wygrawerować takie jajko, ale efekt jest imponujący. I zwyczaj ten wprowadzili Chorwaci, którzy tam też mieszkali, zamieszkiwali te tereny długi czas. W tej chwili w Burgenlandzie jest też do tej pory duża mniejszość chorwacka. Innym takim bardzo ciekawym zwyczajem, smakowitym w Dolnej Austrii w, Jest zwyczaj, który jest nazywany Goden Küpfi i jest on kultywowany w miejscowości Mostviertel. Mianowicie w okresie Wielkanocy katowiccy mieszkańcy z Mostviertel świętują Goden Tag, Dzień Chrzestnych. Jest to dialektalne wyrażenie w Austrii. Wyróżniamy wiele dialektów, nieraz w niedalekiej odległości mówi się zupełnie innymi dialektami, także no, jest to wyrażenie dialektalne. I w tym dniu w odwiedziny przyjeżdżają rodzice chrzestni do swoich dzieci chrzestnych. W tej okolicy, w okolicy Mostviertel są oni nazywani Godn, ci rodzice chrzestni. I przywożą dzieciom ciasto zwane Goden Küpfi. Küpfi myślę, że to jest dialektalna wersja od Kipfel, czyli od rogalik, rożek. Czyli jest to drożdżowy, taki duży, słodki rogalik. Wygląda tutaj nam bardzo smakowicie. I często jest w nim ukryta moneta, czyli ta osoba, która znajdzie tę monetę, tradycyjnie wiemy, znamy ten <laughs> zwyczaj, zapowiada to dla niej szczęście. I ten, ten bardzo ładny drożdżowy rogalik w, razem z pisankami jest ozdobą wielkanocnego stołu. Ponieważ jesteśmy na germanistyce, więc spójrzmy też na święta wielkanocne odrobinę językoznawczo, więc jeżeli chcemy stworzyć słowo dotyczące Wielkanocy w języku niemieckim, to dodajemy z przodu, mówiąc tak bardzo obrazowo, a troszeczkę bardziej fachowo, jako pierwszy komponent złożenia rzeczownikowego, Oster. Tak? I kiedy chcemy powiedzieć chleb wielkanocny, no to jest Osterbrot, szynka wielkanocna, Osterschinken, zając wielkanocny, Osterhase i tak dalej, i tak dalej, i tym podobne. Pozostaje mi podziękować za uwagę. Frohe Ostern, jak mówią Austriacy. Dziękuję, do zobaczenia. Zapraszam na kolejne filmy Biblioteki Austriackiej. Frohe Ostern.